Istnieje naturalna potrzeba artysty obcowania z odbiorcą. Znajduje kontakt poprzez swoje dzieła sztuki, poprzez swój język, którym dysponuje, swoje środki. Ale niestety jeszcze nie sprawdziłem tego jakoś. Czy to zmusi tychże ludzi, którzy będą to odbierać, zmusi do zastanowienia, ale czekam momentu tego dialogu, nawiązania dialogu. Może zaistnieje coś takiego.
Mnie najmilsza chyba uroczystość, a równocześnie najbardziej jakiś taki wzruszający, moment najbardziej wzruszający. Otwarcia wystawy indywidualnej kolegi Nygi. Ale zanim to nastąpi, pozwólcie Państwo, że w imieniu całego okręgu Związku Polskich Artystów Plastyków w Katowicach, pozwólcie również, że i w waszym imieniu złożę koledze, naszemu bohaterowi dzisiejszemu, koledze Nydze, najserdeczniejsze życzenia dalszych, lepszych jeszcze obrazów, dalszego rozwoju jego niewątpliwego talentu. Wszystkiego najlepszego, kolego Nyga. Niech przyszłe obrazy będą. Wystawę uważam za otwartą.
Powąchaj.
Piotr, bardzo dziękuję.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Co, Andrzeja do wojska wzięli?
<laughs> On tam coś tam chodzi do tych.
Wąsy sobie zapuścisz?
Podobno. Ale ja jeszcze nie widziałem go, bo jeszcze nie był.
A ja widziałam.
Od tego czasu. To mój syn.
Najlepszy jest obraz E67.
Jak my to znajdziemy?
Oraz D ileś tam.
Abyśmy zdrowi byli.
Gdzieś na Mazowszu tam jest taka miejscowość, jeszcze rozmaitych aktywistów, więc między innymi on brał udział, tam był czołowym mówcą i tam podobno zakazano jakichkolwiek nieodpowiedzialnych studenckich napaści na żołnierzy.
Powiem ci coś, ale strasznej tajemnicy. Birmana wylali.
Trzeba się liczyć z nerwami społeczeństwa. Nie wytrzymają takiego szoku. A potem jak się przekonają, że blef, ze strachu pomrą.
Autor nie ma żony.
Nie, a poza tym żona autora jest
Ma żonę, jak to?
Nyga ma żonę?
Niewpływowa. Może najwyżej wpłynąć na szybsze zdjęcie.
Ja mówię o Nydze.
Ma żonę.
Nyga ma żonę?
Słuchaj, może najwyżej wpłynąć na szybsze zdjęcie obrazu.
Ja myślałem, że on jest jeszcze nieletni.
On nie ma żony?
To tobie się tak udało.
Słuchajcie, Osadczy nie wierzy, że ktoś może nie mieć żony.
Ja w to bardzo wierzę, jestem przekonany, że ma.
On po pierwsze... Słuchajcie, on po raz pierwszy wyszedł sam na ulicę i się czuje strasznie głupio. Jak on te tańce powtórzy, to on więcej nie wyjdzie.
Najładniejszą dziewczynę może wybierzemy teraz.
Nie ulega wątpliwości, że to jest jakaś wystawa dosyć jednolita w swoim charakterze, mimo że obrazy są takie to dosyć urozmaicone. I tu chyba nie gama, nie to, że jeden jest szarawo-brązowawy, a inny jakiś taki bardzo ostro zestawiony, a inny bardzo ostry i mocno skontrastowany, ale jakiś ogólny klimat poszukiwań chyba, idący w kierunku ekspresjonizmu, tak jak ostatnio już mówiliśmy. Chyba to jest jakieś charakterystyczne dla tej wystawy. A w ogóle no to wystawa mi się
Po co te wszystkie obrazy? Po to, żeby znaleźć jakąś zgodność mojego myślenia. Po co te wszystkie obrazy? Po to, żebym znalazł, żebym się zgodził z tym, co mnie otacza, z rzeczywistością tą naszą, taką no, dwudziestowieczną, bieruńską, katowicką, żebym ja to wyczuł wszystko.
Proszę trzy.
Jeszcze jedno. Dziękuję bardzo.
Dla mnie jedno. Ja trzy. Dla mnie jedno. Dla pani. Dla pani trzy.
Ty masz chłopca. A to wygląda właśnie się tak na to. Po długich, ciężkich cierpieniach. Nie, momentalnie się zgodził. Głupio tak.